Dzień dobry, Sebastian. Z tej strony pani Magda. Mam nadzieję, że nie zapomniałeś jeszcze, jak mój głos brzmi, co? Mam dla ciebie dzisiaj pewne zadanie, ale zanim te zadania wykonasz, to wysłuchaj proszę, co mam ci do powiedzenia. W tym tygodniu było bardzo ważne święto. Był Dzień Mamy. Ale nie zapominajmy, że poza mamą, twoją najbliższą rodziną jest także tata. I Dzień Mamy to nie jest tylko święto raz w roku. Codziennie powinno być święto mamy i taty, bo my, dzieci naszych rodziców, powinniśmy być bardzo grzeczni, a przy okazji pomagać im w codziennych obowiązkach. Ale dzisiaj dowiesz się, jak prawidłowo nazywać poszczególnych członków twojej najbliższej rodziny. Jesteś ciekawy? No to zaczynamy. To jest przykładowa mama. Mama jest kobietą i ma męża, czyli naszego tatę. Mama i tata mają dzieci. To są dzieci tych rodziców, o których będziemy dzisiaj mówić. Wybierzmy sobie, że ten chłopiec tutaj, co jest taki uśmiechnięty i ma takie kciuki mocno do góry wystawione, to jesteś ty. Mama ma jednego syna, drugiego syna, córkę i córkę. Dziewczynki to są córki. Jedna dziewczynka, druga dziewczynka, chłopiec i chłopiec. Dziewczynki to są córki, natomiast chłopcy to są synowie. Czyli ty, Sebastian, jesteś synem swoich rodziców. Twój brat Max też jest synem twoich rodziców. Twój starszy brat też jest synem twoich rodziców. Natomiast twoja siostra jest córką dla twoich rodziców. A wszyscy są dziećmi twoich rodziców. Wyobraź sobie, że to jesteś ty. Masz brata, siostrę i siostrę, a w rzeczywistym świecie masz dwóch braci i jedną siostrę, prawda? Dziewczynki to są twoje siostry, a chłopcy to są twoi bracia.
Czyli Kamila jest siostrą, a Max jest twoim bratem. Tak samo ty dla Kamili jesteś bratem i dla Maxa też jesteś bratem, bo jesteś chłopcem. Twoja mama i twój tata mają rodziców. To jest mama mamy, a to jest tata mamy. To jest mama taty, a to jest tata taty. Mama twojej mamy, mówisz na nią babcia. Na tatę twojej mamy mówisz dziadek. Na mamę twojego taty też mówisz babcia. I na tatę twojego taty mówisz tak samo jak na tatę twojej mamy, czyli dziadek. Rodzice twoich rodziców to są babcie i dziadkowie. Przejdziemy teraz dalej. Babcia i dziadek to są rodzice twoich rodziców. I mówisz na nich babcia i dziadek. Natomiast oni mówią, że jesteś ich wnukiem. Dziewczynki są wnuczkami, a ty jesteś wnukiem, czyli Kamila jest wnuczką, a ty, Sebastianie, jesteś wnukiem. Czy to jest dla ciebie zrozumiałe? Mam nadzieję, że tak. To przejdziemy teraz dalej. Poznasz resztę członków rodziny. Twoja mama i twój tata mają rodzeństwo. Jeżeli mama ma siostrę, to mówimy, że jest to twoja ciocia. Zarówno mama, jak i siostra twojej mamy są córkami twojej babci i dziadka. Natomiast tata, wyobraź sobie, że ma brata. I na tego brata ty powinieneś mówić wujek. Jeżeli babcia i dziadek od strony taty mają dwoje dzieci, to znaczy, że twój tata ma brata. Jeżeli twój tata miałby siostrę, to by się nazywała ciocia. A jeżeli twoja mama miałaby brata, to by się nazywał wujek. Po prostu rodzeństwo twoich rodziców to twoja ciocia lub wujek. Ale jeżeli ciocia ma męża, to mąż cioci też się nazywa wujek. A syn cioci i wujka to jest twój kuzyn lub brat cioteczny.
Jeżeli wujek ma żonę, to żona wujka też się nazywa ciocia. Córka wujka i cioci to twoja kuzynka lub siostra cioteczna. I tak poznałeś całą rodzinę, ale zapomnieliśmy tutaj o jednej rzeczy. Wyobraź sobie, że twoja siostra Kamila ma już syna. To pamiętasz, jak się nazywała siostra albo brat twojej mamy lub taty? To jest wujek lub ciocia. Czyli ty, Sebastianie, jesteś już wujkiem dla Nikodema. To teraz, patrząc na ten obrazek, chciałabym, żebyś pokazał mi, zaczynając od tego chłopca, wyobraź sobie, że to jest właśnie Sebastian, że to jesteś ty. To pokaż mi, gdzie jest brat Sebastiana. Pokażesz mi palcem, gdzie jest brat Sebastiana. Brat Sebastiana jest tutaj. A powiedz mi, gdzie jest wujek Sebastiana? No, ciekawa jestem, czy odgadniesz. Wujek Sebastiana jest tutaj, albo gdzie jeszcze? Albo tutaj, bo mąż cioci to też jest wujek. Brat taty to jest wujek, albo brat mamy, gdyby miała, albo mąż cioci to też jest wujek. A powiedz mi, Sebastian, gdzie jest babcia i dziadek od strony mamy? Na tym obrazku. Tutaj jest babcia i dziadek od strony mamy. A powiedz mi, gdzie jest twój brat cioteczny? Brat cioteczny, czyli syn cioci i wujka. On jest tutaj. Bardzo dobrze. Powiedz mi teraz, Sebastian, gdzie są siostry? Jedna siostra i druga siostra. Chciałabym, żebyś teraz powiedział mi, gdzie są dzieci twoich rodziców? To są rodzice, a gdzie są ich dzieci?
Jedno dziecko, drugie dziecko, trzecie dziecko i czwarte dziecko. To są właśnie dzieci rodziców. Mam nadzieję, że ten obrazek zachowa Ci się w pamięci, bo do niego dostaniesz kilka zadań. A tymczasem ja Ci bardzo dziękuję za to rodzinne spotkanie. Mam nadzieję, że już wiesz, jak nazywają się poszczególni członkowie rodziny i będziesz umiał zrobić swoje drzewo genealogiczne. To jest takie drzewo, w którym wszyscy członkowie Twojej rodziny umieszczeni na zdjęciach lub rysunkach i podpisani imieniem i nazwą, czy jest to ciocia, czy jest to babcia, czy jest to mama, są na jednej kartce i tworzą takie piękne rodzinne drzewo. Zachęcam Cię do tej pracy i mam nadzieję, że mi ją pokażesz. A tymczasem do usłyszenia niebawem. Pa, pa!